Gościem jest Piotr Arak, główny ekonomista VeloBanku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od stóp procentowych. Inflacja kwietniowa, ta wstępny odczyt wyniósł 2,7%. Lekki wzrost w stosunku do marca. Ekonomiści przewidują, że druga połowa roku to będzie silne odbicie, między innymi za sprawą przywróconej 5% stawki na artykuły spożywcze i odmrożonym cenom gazu i prądu. Czy rzeczywiście należy się spodziewać dużego odbicia inflacji i jak ono będzie duże?
Tu jeszcze drobna korekta, mieliśmy 2,4 w kwietniowym odczycie, więc ta inflacja wzrosła nieznacznie od 2%, które widzieliśmy w marcu. No i będziemy widzieć takie powolne, powolne, ale wzrosty tego wskaźnika inflacyjnego w kolejnych miesiącach. Natomiast sama inflacja bazowa, czyli pozbawiona czynników związanych z energią i żywnością, będzie się utrzymywać powyżej 4% do końca roku najpewniej. A to oznacza, że ta przewlekłość inflacji, to jak bardzo ona jest rozlana po polskiej gospodarce, będzie jeszcze oddziaływać nam długo i ten horyzont czasowy powoduje, że Rada Polityki Pieniężnej, widząc te dane, nie będzie raczej skłonna do tego, żeby redukować stopy procentowe, no i będzie utrzymywać je na niezmienionym poziomie. No i ta inflacja z tegoż powodu, że ta inflacja bazowa będzie wysoka, czy relatywnie wysoka, będzie także się podnosić, pewnie jakieś 4,5-5% na koniec roku. Ceny energii będą miały największe znaczenie od lipca. Do tej pory tylko żywność została podniesiona w jakiejś części ze względu na te zwiększone wskaźniki VAT-u. Widzimy, że sprzedawcy nie do końca przenieśli te koszty VAT-u jeszcze na konsumenta. Spodziewalibyśmy się większego efektu statycznego w tym odczycie kwietniowym, tego nie widać, a to z tego powodu, że firmy mają niższe koszty już od miesięcy i mają po prostu możliwość tego, żeby konkurować o klienta niższymi kosztami i walczyć o ceną, co też widzieliśmy w przypadku dyskontów.
Tak, ta wojna handlowa i generalnie niskie ceny żywności na rynkach światowych spowodowały, przynajmniej na razie, że nie widać chyba tego efektu podniesienia VAT-u albo nie w pełni go widać. Niektórzy mówią, że ta dotkliwa inflacja ponad Wskaźnik, który powinien obowiązywać, czyli te 2,5% plus minus pół punktu procentowego, czyli tego celu inflacyjnego, wskazuje na to, że RPP powinna podnieść stopy procentowe nawet.
To znaczy są tacy członkowie Rady Polityki Pieniężnej, którzy mówią o tym, że trzeba by było podnieść stopy procentowe. Są nawet takie osoby, które uważają, że w przypadku amerykańskiej inflacji, która zbliża się do celu inflacyjnego, ona chyba ostatnio wyniosła 2,7% czy 2,6% i w następnych miesiącach nadal będzie jednak powyżej amerykańskiego celu inflacyjnego, czyli 2%, i że nadal trzeba było podnieść w sytuacji rozgrzanego rynku pracy, płac, które na przykład w Polsce rosną realnie o 10%, a nierealnie, nominalnie o prawie 12%. Gospodarka wcale nie jest w stagnacji. Widzimy pierwszy kwartał, który ma raczej odczyt dosyć pozytywny, lepszy niż końcówka zeszłego roku, pewnie wzrost przynajmniej o 1,5% rok do roku. No i cały rok z pozytywnymi odczytami. No to tak można by było podnieść stopy procentowe, ale raczej byłoby tak, że część ekonomistów spodziewałoby się, że przy tak niskiej inflacji dojdziemy do momentu, w którym trzeba stopy obniżać. Natomiast w perspektywie kolejnego roku ta inflacja nie znajduje się w celu, w związku z tym nikt dzisiaj na rynku nie spodziewa się, że nasz bank centralny dokona obniżki stóp procentowych albo w ogóle jakiegokolwiek ruchu, przynajmniej do grudnia.
CPK to jest taki wdzięczny temat do dyskusji, wzbudzający olbrzymie emocje. Czy słusznie on wzbudza takie emocje?
Nie wiem, no inne projekty infrastrukturalne chyba nie są aż tak interesujące, ale wydaje mi się, że tutaj jednak magia takich większych projektów sprawia, że to budzi wyobraźnię bardzo wielu obserwatorów życia publicznego, no i każdy jeździ koleją albo leciał samolotem, więc pewnie podobnie jak grał w piłkę, jest ekspertem od tego i dlatego się tak wiele osób na ten temat wypowiada, ale wydaje mi się, że no bo to jest projekt stary tak naprawdę, bo chyba w latach 70. były pierwsze pomysły na budowę dużego lotniska.
Tak, Centralnego Portu Lotniczego, tak.
Tak, one później zostały po 89 roku i przemianach gospodarczych w Polsce, bo PRL-u na wiele projektów inwestycyjnych, które nawet i by chciał realizować, stać nie było w latach 80., bo byliśmy bankrutem, to wróciliśmy do części tych pomysłów w latach 2000, realizacji zapomnianych projektów infrastrukturalnych. Znowu CPL-u, dzisiaj to jest CPK, no i stworzenia hubu na potrzeby naszego przewoźnika narodowego, lotniczego oraz skomunikowania go koleją. Ja powiem szczerze, że lata temu raczej byłem nie do końca przekonany o tym, czy to się opłaca, natomiast później zrobiłem to, co większość osób, czyli przejrzałem wszystkie raporty, które były przez lata przygotowane. Większość osób, która chce się przekonać albo chce wyrobić sobie opinię.
A nie tylko buszuje po Twitterze.
Tak, Chociaż czasem niektóre tweety ekonomistów są warte uwagi albo analityków, ale no przejrzałem sobie te publikacje, no i zobaczyłem, że rzeczywiście przy obecnych potrzebach i rosnących potrzebach lotniczych może być tak i także z powodów klimatycznych, bo większe lotniska mają po prostu mniejsze emisje, jest tak, że to się może opłacać i będzie po prostu to zapotrzebowanie. I w ostatnich latach przed pandemią i teraz po odbiciu rynku lotniczego po pandemii widać szczególnie, że przez Warszawę lata bardzo wiele osób z państw bałtyckich, po wyłączeniu z obrotu czy użytkowania przestrzeni lotniczej nad Rosją, bardzo wiele połączeń jest dokonywanych przez Warszawę i oczywiście to może nie być permanentne, co będzie czekało lotnisko warszawskie, ale no to jest jednak sprzyjający warunek do tego, żeby port lotniczy i LOT mógł się rozwijać jako przewoźnik. Stąd wydaje mi się, że dla regionu Europy Środkowej pewnie większe lotnisko niż Okęcie, taki faktyczny hub, w którym będzie więcej trochę tych terminali, będzie możliwość jednak przesiadania się na połączenia międzynarodowe, ma sens, jest w stanie na siebie zarobić, bo inaczej też ci inwestorzy prywatni z krajów zagranicznych by pewnie nie chcieli pieniędzy w to wkładać. Więc to jest moja dosyć długa droga do tego, żeby powiedzieć, że pewnie warto by było tego typu projekt zrealizować z perspektywy jakby rozwoju kraju. No i argument dla mnie koronny, który najbardziej mnie już przekonuje, to jest kwestia bezpieczeństwa, że po prostu jak się dowiedziałem od wojskowych, że na potrzeby wojskowe po prostu brakuje nam lotniska, żeby mogły ci nasi sojusznicy amerykańscy wylądować.
Premier Morawiecki mówił, że w ciągu bodajże 2 dekad jesteśmy w stanie osiągnąć poziom zasobności Niemiec. Premier Tusk podaje krótszy okres kilku lat i mówi, że jesteśmy w stanie prześcignąć w bogactwie Brytyjczyków. Czy tego typu deklaracje w ogóle należy brać na poważnie, czy to jest taki czysty polityczny PR?
No pewnie jest dosyć dużo w tym jakiejś politycznej propagandy czy PR-u, w opowiadaniu o tym, że w którymś momencie będziemy tak bogaci jak jakiś kraj, no bo on może też zbiednieć po drodze, tak jak Wielka Brytania, raczej argumentacja związana z Wielką Brytanią, która się pojawiła w prasie brytyjskiej, była związana z tym, jak Wielka Brytania źle sobie radzi po Brexicie gospodarczo, to znaczy, że gospodarka jest o 5% mniejsza niż by w scenariuszu członkostwa w Unii Europejskiej mogła się rozwijać.
Czyli, że nie nam pójdzie tak dobrze, tylko że innym pójdzie tak źle.
Tak, więc to jest trochę taki miecz obosieczny, natomiast pewnie w perspektywie do końca tej dekady, czyli do 2030 roku, w PKB per capita, w parytecie siły nabywczej, czyli nadal jeszcze biorąc pod uwagę to, ile kosztują produkty i usługi w Polsce, możemy wyprzedzić Hiszpanię, może dogonić Włochy w jakimś obszarze, ale Niemcy są jednak w dalszej perspektywie. To jest pewnie kraj, który dopiero gdzieś w granicach 2050 roku jesteśmy w stanie dogonić, ze względu na to, jak dużą gospodarką, jak wysokoproduktywną gospodarką są Niemcy. No i są takie prognozy, które pokazują, że w produktywności wypracowanej w godzinie pracy jesteśmy w stanie do 2060-50 roku dogonić Niemcy. Wcześniej dogonimy za to Koreę. No i to jest coś optymistycznego. To znaczy oczywiście południową, północną nie musimy doganiać w żadnym z wskaźników, mam nadzieję.
Południową oczywiście. Dziękuję ślicznie. Piotr Arak, główny ekonomista Velobanku, był moim Państwa gościem.
Dziękuję.